Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy w programie Zagrywka Pyziaka w Interii Sport, a razem ze mną pierwsi kibice w katowickim Spodku, czyli osoby chyba, którym najbardziej zależało na tych mistrzostwach. Yy, witam serdecznie. Skąd Państwo przyjechali?
Sosnowca.
No i czek- wyczekiwany turniej, długo wyczekiwany, fani siatkówki, czy przypadek, że Państwo są tutaj?
Zawsze wyczekiwani. Już kolejny, no tydzień temu byłam już na memoriale w Krakowie, więc już taki bardzo, bardzo wyczekiwany.
Czyli prawdziwy polski kibic najlepszej dyscypliny sportu.
Jak najbardziej.
No dobrze, przejdźmy do meritum. Jakie wyniki? Zaraz rozpocznie się mecz Ameryka-Meksyk.
trzy zero dla U S A. Tutaj nie ma raczej, uważam.
Rozumiem. No dobrze, i mecz wieczoru. Polska-Bułgaria.
trzy jeden dla Polski.
trzy zero dla Polski.
Czyli jest delikatna, delikatna rozbieżność. No dobrze, to zapytam trochę wybiegając w przyszłość, czy jesteśmy w stanie obronić tytuł, czy na razie nie ma co o tym myśleć i trzeba się cieszyć ich dobrą grą?
Trzeba się cieszyć grą, ale uważam, że jeżeli przejdziemy Francję, to jest szansa.
Potwierdzam słowa tutaj przedmówczyni. Jesteśmy zdolni powtórzyć po raz trzeci ten sukces.
No dobrze, to dziękuję bardzo i życzymy chłopakom, żeby trzymali się tych słów.
Dzięki.
Dziękuję.